Uaaaa.
O. Witam, tutaj Talib.
Witam tu K F C.
No, witamy was serdecznie w, na, w naszej nowej serii filmików pod tytułem yy, Kancias, Kanciaste przygody z Minecraft.
Tak.
No.
Um, hmm, co by wam tu pokazać? O, to jest nasz domek, jak można powiedzieć, że zbudowaliśmy go, żeby przetrwać. Znaczy ja go budowałem, znaczy dach zrobiłem.
No.
No, no.
Jest on bardzo nietypowy, ponieważ znajduje się na przez nas nazywanym U F O.
Tak. Oła. Um, właśnie... O kurczę, szkielet.
O.
Chodź do góry.
No nie, ja chcę powalczyć.
No, niech ci będzie. Masz mało doświadczenia, nie? E, pokażę wam portal do piekła, który znajduje się
Cicho, cicho, cicho. Zajdę go tu.
pod ziemią. Oto nasz portal.
Kur! O ku, o kur...
E, Talibowi chyba Creeper wybuchł, zgadłem, tak?
O, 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 o. Nie, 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 nic się nie stało.
No tak. <laughs> Co, co rozwaliłeś? O, oto nasz portal.
Nic.
E, oto nasza krowa, którą spotkaliśmy w drodze na to U F O. Zamykaj drzwi. E, o, tak.
Fabryka zupek chińskich.
E, ona działa, musi, potrzebne je, potrzebna jest miska.
Tylko w Biedronce.
I prawym guzikiem najeżdżamy na nią i ciskamy, mamy zupkę. O, dynia już wyrosła.
No tak. No i ta, tak Chińczycy robią zupki chińskie, widzicie?
No, tak.
O.
Najprostszy sposób męczysz, męczy, męczenia krowy.
No.
Um, co by wam tu pokazać?
I, i tutaj jest nasze na, narzędzie tortur, które zaprezentuje wam kolega.
Aj, poka- e, jakby wam dobrze widać?
O, on, nie.
Tak?
Stań, do, stań, stań trochę tak.
No, tak.
No, i, no i teraz.
Kurde. Widzicie, jak ona działa?
No i...
Z tej perspektywy mojej wygląda to idiotycznie, ale teraz niech kolega pokaże. Jeszcze, nie, jeszcze, źle. Źle, weź, no, no, no. Tak i do góry. No nie. <laughs>
O, o.
Jak widzicie, z Minecraft to jest śmieszna gra.
O, dynia.
No.
U.
Hej, weź postaw, postaw jeszcze jedną.
No jest.
No dobra, e, to wpadłem na pomysł, żeby w dzisiejszym odcinku pokazać, no w po, można powiedzieć w połowie e, pozwiedzaną naszą jaskinię. Jest ona ogromna i można wydobyć dużo surowców. Co na to?
No dobra, to idziemy.
Czekaj, e, zobaczę, czy mam wszystko. E, wziąć łuk?
No dobra, weź.
No dobra, nie.
No dobra, weź.
No dobra, nie, chodź.
Dobra, idziemy.
E, no chodź.
Skok. No.
<laughs>
Jak się tu rozpędzam, żeby skakać. U, kurde, nie udało się.
No bo jesteś lamka, no dobra, chodź. Nie pokazuj tego drugi raz, bo może... Kurde. Ej, wziąłeś żarcie? Ja mam gdyby co.
No.
Dobra, chodź za mną. Daj. Gdzie, gdzie cię wcięło?
No gdzie ty jesteś? No, no widzę twój nick, dalej.
No to chodź.
Idź. No tu nam ki- kilka razy klipery po...
E, no, tak, właśnie widzę, że się nic nie stało.
wybuchały.
O kurczę, ej, czemu zombie się nie jara?
Przypadkiem. Dobra, idź.
Ej, czemu się... Aha, bo jest we wodzie, no dobra, mądre. Na bombę. Dobra, coś nie wyszło. O, już się jara.
Znowu mi nie wyszło, no.
O, dobra, kurczę. Ta wędrówka zajmie krótki czas. <laughs> Tak podejrzewam. O, już jest las, to niedługo będzie ta jaskinia. Oznacz...
No.
Oznaczyliśmy ją chyba, nie?
Jaskinia w mrocznym lesie.
No. Hmm. Podajemy I P serwera pod linkiem, czy nie?
No nie wiem.
Się zobaczy.
Później się zacznie.
Zależy, ile będzie fanów. Hmm. Widzisz tu gdzieś te pochodnie? Bo ja nie za bardzo.
O, ty niby znałeś drogę, nie?
O, dobra, dobra. Czekaj, to chodź na, chodź na górę.
No.
Bo jeszcze las jest trochę duży, nie? Chyba... Ej, czekaj. Um, czekaj, czekaj, czekaj.
Nic nie widzę tutaj. Gdzie to jest?
Mm, hmm. Kurde, ej, widzisz tu gdzieś wodę, gdzie uciekaliśmy przed tym creeperem wtedy? <laughs>
Na ciebie nie widzę.
No jak nie? Ej. Zgubiliśmy się. No kurde, gdzie ty jesteś?
Nie wiem. Jestem na pewno koło drzew.
No. W, jakby w lesie nie było. Chodź na jakąś górę, to cię znajdziemy. No ty chyba kurde G P S-a nie masz.
Czekaj.
Czekaj, ja jestem na jakiejś takiej górce.
Widzisz mnie?
Eee, ej, ja widzę te pochodnie. <laughs> Jestem w jaskini, znaczy pod. Hmm.
A ty mnie widzisz czy nie?
Czekaj, nie. Czekaj, spróbuję wejść na drzewo. Aha, ze mnie Tarzan. Hmm.
Bo uciekasz mi tu.
Ej, widzisz mnie? Czekaj, podsadzę się. Mam mało kobla, ale...
No widzę cię.
Ta, widzisz jaki Tarzan.
Jakiś biały bałwan tam chodzi.
Ta.
Dobra, idę.
To na pewno ja. Eee, gdzie jesteś?
No idę.
Streszczaj się, bo wątpię, żeby chciał im się czekać na ciebie. Dobra.
Ty mi uciekłeś. No i teraz, teraz gdzie polazłeś?
No, tak. O, jak widzicie, no jestem na tym, koło tego drzewa. Jak widzicie, tak wygląda z daleka nasze U F O. Hmm. No dlatego na, mówię na nie U F O, bo tak trochę dziwnie wygląda. Czekajcie, bo... O, ej, plecy! Kurde, wpadłem.
Gdzie?
Czekaj, chodź, chodź, no widzisz, ja widzę, widzisz mój nick?
Nie.
No, jestem w tej wodzie, stój. No, oj, no kurde. Jak widzicie, kolega nie ogarnia terenu. terenu.
Ja się nie włóczę po nocach tam gdzie ty.
No to dobra, cicho. Eee, nikt nie musi o tym wiedzieć. O, czekaj, bo mi...
No.
O, cześć.
O, dobra, widzę cię.
Wow.
No.
Eee, chodź. Przecho- Okulary sobie musisz założyć zamiast tego hełmu.
Nie. No.
No jak nie? Dobra, chodź. Eee, więc widzicie, jak już tu trochę byliśmy i kliperów trochę wybuchło, ale... U, pająk.
O. O, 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 o.
Czekajcie, ubijemy go.
Z tyłu, z tyłu, z tyłu, za tobą, za tobą, za tobą.
O kurde! <laughs> E, no, więc tak wygląda właśnie nasza przygoda. <laughs> E, masz pochodnie?
No.
E, szkielet.
E, no mam. Czekaj, masz połowę.
Dobra, ja mam dużo. Plus tak. No dobra, mam trochę więcej.
Dobra, hardkorowy skok teraz.
No tylko...
Dalej, skacz.
Okej, jesteśmy. Eee, masz kill off, debilu.
Ło, ale... Mam.
A.
Chcesz jeden?
Przepraszam za debila.
Mm.
Daj. No. A, dzięki. Ej no.
Tro, trochę z niego zostało, ale...
W oko dostałem.
Kilof ci w oko.
No.
Ej, chodź tu. Tu jeszcze nie byliśmy chyba.
Ale on tu był.
Ej, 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 ej.
<laughs> Kurde, ale jesteśmy porąbani. E, dobra. Ej, patrz.
Dobra.
Dzięki za kilownię.
No.
Normalnie kozacki.
Nie ma za co. O kurde.
Jeśli chcecie z nami nagrać parę odcinków, to... Kurde.
Kur.
To powodzenia. Jak widzicie, teraz nas nie ogary, ale... Ła, zabił go.
O, żelazo.
Kurde, gdzieś zombiego słyszę, a ty?
No. Słyszę, słyszę. I to chyba gdzieś tu blisko stąd dochodzi ten dźwięk. Tu.
Ciekawe, z kim tam ten to uprawia.
Baraszkuje.
No. Brzydki chłopak.
Skąd wiesz, że chłopak?
No co? Nie.
Gadałeś z nim?
Nie, ale sprawdzałem. Ej no, co ty... Uważaj. Zabijesz go, nie?
Co za triki? Co ty tutaj?
O, dobra, mam.
Szczęścia szukasz?
Tak. O, wiesz, mama mi tak nauczyła, że tak, tak fajnie skakać. Dobra, chodź. No to jeszcze nie byliśmy.
Chyba ty mamę.
Eee, pamiętaj drogę do domu, nie?
Nie.
Eee, dobra, idziemy. Pytanie, nie, tu byliśmy.
No.
Tam byliśmy.
Kurde.
No gdzie ty jesteś, no kurde.
No woda mnie bloczy, idę.
No. Ehm, muszę wam powiedzieć, że na tej mapce jest... E, dobra, czekaj, tu pusto. E, że na tej mapce jest dużo jaskiń i są wielkie.
W kit dużo. Bardzo, bardzo dużo.
Jak ty się wyrażasz?
Ładnie.
No. Mogą... Dorośli nas nie muszą oglądać, nie?
Te odcinki na razie nie będą tak za długie, ponieważ możemy dodawać tylko filmiki do piętnastu minut.
Bo, bo nie mamy partnerstwa z YouTube'em.
No ale jakoś sobie poradzimy, nie?
No, postaramy się.
A jeśli chcecie, żebyśmy nagrywali nadal filmiki, to subskrybujcie. Yy, będą...
No i dajcie łapki, nie?
No, łapki. I nie zapomnijcie też o komentarzach i piszcie, co byście chcieli, co byśmy mogli zrobić albo coś.
No, albo jeżeli y, możemy zrobić takie parę odcinków o żelazo, y, że możecie zagrać z nami.
No.
To będzie dla nas wielki zaszczyt. Tylko wtedy właśnie trzeba by takie, nie wiem, zwiedzanie czegoś albo coś. Się coś pomyśli. Gdzie ty jesteś? A.
Kopię wungla.
O, wunkiel to dobra rzecz. Yy, masz kilo jakiś?
No, mam te swój.
To czekaj, zrobię wszystko. Yy, ta, jestem mądry. Yy, masz drewno?
Drewno, drewno.
Albo deski.
Nie. Nie mam.
Już kopałeś. Hmm.
Co?
Wiesz, wydobywałeś niby, nie? E, ma...
No, ale zostawiłem w domku.
Kurde, masz tu jest żelazo, kop. Ej, no gdzie ty jesteś, kurde? Tu jest żelazo, ej. No, tu.
Gdzie?
Bo ja tym moim...
O dobra.
Ja tą moją drewnianą... Drewnianym czymś nie tego nie wykopię.
Czekaj.
Daj mi wyjść.
Węgiel kopię.
Tam walić węgiel, mamy dużo.
O, i na nasze filmiki będą nagrywane z dwóch kamer.
No właśnie, bo nie wiadomo, gdzie będzie lepszy widok. No, czyli na przykład może być parta jeden, że z kamery Taliba i może być parta dwa, że z kamery mojej.
No. No nie. Zrobimy tak, że y, moja kamera będzie na moim profilu na YouTubie, a twoja kamera na twoim.
No, też możemy, ale będzie mniej widzów.
Nie.
No, jak nie?
Ej, chodź tu.
Kurde. No, co?
Jak tam skoczysz, jak tam skoczysz, dam ci kilo.
No, kurde.
Ło. No nie.
<laughs> Dobra, patrz.
No dalej skakuj na, na dynkę.
Trze- trzeba być mądrym, patrz to.
Na, na dynkę.
A jak mnie zepniesz sobie, no.
U, u, kur, kur.
<laughs>
Nie.
No.
Ej no.
Jak widzicie, ko <laughs> kolega lubi pływać.
Ja się tak nie bawię.
E, straciłeś...
W gorącym basenie.
E, no to...
No zbieraj tam moje rzeczy.
E, tak, się spaliły.
Po- Pobawię się trochę.
Takie żarty. Ej, chodź do mnie się steleportuj.
No nie. Nie wolno cheatować. Ja tu, ja tu sobie poradzę.
No ta. Dobra, zebrałem twoje rzeczy. Mózgu. Zamiast przyjść se bokiem, to on, on wiecie, on lubi pływać, bo gorący chłopak z niego jest.
Uo.
Idziesz tu?
Nie, tu. Tu nie.
Właśnie znowu się zabił.
To było specjalnie.
<laughs> Aha, no właśnie. To tak, żeby podnieść adrenalinę, nie?
No.
E, ale kilofa ci nie oddam.
O, O, klipuś.
Oddam ci całe E Q bez kilofa.
Nie.
Tak.
Ogór, jak dojdę, bo mnie ogórki to mogą zabić.
Kurde, ja się boję. Jestem samotny.
Przecież tam jest full wokół ciebie tych różnych zwierzątek fajnych,
No na przykład, kurde, ogórek, ogórek, nie?
które cię bardziej lubią. No.
Mm.
Ale co?
Og- no, który wybucha przed twarzą.
Bardzo przyjazny. No.
No, dlatego na przykład nagrywamy z dwóch kamer, bo teraz jak on by padł, to trzeba by zrobiło robić cięcie, zanim dojdzie i tak dalej. Nie? No to to by było bez sensu.
Powiem ci, nie, że się znowu zgubiłem.
Powiem ci, kup sobie G P S a.
No.
Przydałby ci się. Może ci na pchlim targu kupię. Zamar zamarny złoto.
Dobra.
Właśnie, dawno złota nie widziałem w tej jaskini, a ty?
No. Nie wiem, czy w ogóle tam jest w tej jaskini, ale gdzieś tam może jest.
My wszystko, my wszystko znajdziemy.
Czekaj. A jakby ktoś nie wiedział, yy, czym robię te przybliżenia, to robię to yy, modem Optifine. Yy, link w opisie znajdziecie.
No i czemu reklamujesz, kurde? Zaraz cię akta zamknie. Za jakąś nielegalną reklamę.
No. Jakbyś nie wiedział, to akta nie będzie podpisany już w Polsce.
No to i bardzo dobrze. Akta strakta.
No. Dobra, tepnę się, bo...
Fakasy rąbane.
Dobra.
Jeśli, jeśli nie jesteście za akta, dajcie łapy, daj, sub-, subskrybujcie.
Podaj mi.
Eee, masz.
Dawaj mi to, moje.
Dobra, nie płacz.
Moje stringi.
Eee, e, więcej nie mam.
Ej.
Co? Masz węgla jeszcze? Ała, no nie bij mnie. Ale serio więcej nie mam.
O, bo plu-, patrz, pluję.
Tak. Dobra, więcej nie mam. A tak jesteś bardziej sek-, seksowny jesteś taki.
No to po co? No dziękuję. To czym ja mam tu kopać?
Masz.
To chyba kobla kopię, nie?
<laughs> Ojej, no <laughs> dobra, przy-, przyda ci się.
Ej, ej, wykop tu. A lapis mamy.
Gdzie? O.
Tutaj. Daj mi trochę pochodni.
Okej. Masz.
No.
Leci. Ej no, żal z-, złapał na oko.
O, dzięki.
Ale kozak.
Masz tu połowę.
No nie chcę, ja mam sześćdziesiąt cztery. trzy.
Chapaj. Tutaj masz jeszcze. Patrz ile żelaza.
Hapa, hapaj dzidy. A co robię?
Mroza. Niedługo nasz odcinek będzie zmierzał do końca, bo tylko piętnaście minut możemy nagrywać.
Ile zostało jeszcze?
Nie wiem, chciałem się z ciebie spytać.
No, najwyżej zrobimy party parę. Bo tą jaskinię chciałbym obejść do końca z wami, bo będzie bez sensu. Zwiedziliśmy prawie, nie wiem, pół jaskini. I co, przestaniemy?
No nie wiem.
Fajnie, jakbyśmy mieli partnerstwo.
Dobra. No wtedy można długie filmiki nagrywać.
Na przykład jak Madzia.
No.
Właśnie, pozdrawiam ją. <laughs> Często ją oglądam. Przydają mi się jej poradniki. A tobie?
No bardzo, bardzo.
O kurde, patrz to.
Dobra, gdzie, gdzie jesteś? Musimy się pożegnać.
Dobra, czekaj. E to robimy partę?
Nie wiem, jeszcze pomyślimy.
Dobra, to do widzenia, tak?
Dobra, to tutaj. Ja jestem Talib, to K F C i żegnamy was.
Serdecznie. Goodbye.
No.